A ah, cisza, spokój, świeże w powietrze. W końcu wypocznę. Smacznego? Dziękuję. A jeszcze rachunek. Ile Cześć! Bolało jak spadałaś? Co jest, typie? Mnie bolało. <grym> Dlatego u nas nie ma urlopów. Jesteśmy z Safety Heads, dbamy o Ciebie. Pamiętaj, bezpiecznie i z głową. <grym> oh. Oh. Telefon, portfel, no ale żeby Japonki...